Cześć, witajcie. Jak tutaj zacząć, żeby było oryginalnie?
Nie, nie.
Tak, dzisiejszy test trochę się odbył inaczej, bo wpierw zobaczyłem ciągnik, potem zobaczyłem, co ten ciągnik jest wyposażony, zacząłem nim jeździć, ale gospodarz, wła-, właściciel się zgodził, wyraził zgodę, także bez żadnego hejtu, że jest brudny, że ubrudzony, wszystko było pod nadzorem. Ale może przejdźmy do konkretów, czyli zaczynamy kolejny odcinek. Dobra. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dobry. I mamy gospodarza. E, Niech pan powie generalnie, gdzie, gdzie się znajdujemy.
No to jest y, okolice Potworowa.
Okolice Potworowa. U pana w uprawie, tutaj gdzie jesteśmy, znajduje się jaki gatunek?
To jest y, Duke i Chandler, a tutaj dwa rzędy y, są y, w zeszłym roku nasadzenie takie świeższe, jest Spartan.
Mhm. Okej, czyli mamy borówkę i obok borówki stoi Kubota z turem. Świeży nabytek?
No, y, ponad rok czasu y, u mnie użytkowany jest.
Mhm. Y, przy zakupie generalnie zaraz pan zakupił ciągnik y, z turem?
Y, no miało być, że miał być razem, ale ze względu na y, produkcję, że się tam opóźnienia, wiadomo, czasy mamy jakie mamy.
Mhm.
Y, pierw dostałem ciągnik y, na tam parę miesięcy.
Mhm.
Y, później tak się dogadaliśmy z panem Jakubem, że y, ciągnik będzie akurat zabrany na przegląd i montaż ładowacza. Bo akurat ładowacz w tym czasie, akurat się tak zgrało, że motogodziny się zgrały i ładowacz przyszedł, także... <laughs>
Okej, to po kolei. Dlaczego Kubota?
Dlaczego Kubota? No ze względu na jakość wykonania, myślę.
Mhm.
I wyposażenie.
jakie ma, a powiedzmy inne ciągniki w tych pieniążkach no nie mają.
Okej. Dlaczego tur?
Dlaczego tur? No potrzebny mi jest do y, sypania trociny, ładowania y, zrębki, torfu, no, jakichś takich rzeczy.
Mhm. Czyli wszystka masa organiczna do uprawy borówki, prawda?
Tak.
Tego nikt ręcznie już nie będzie robił, tak?
No nie, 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 to już trochę czasy się zmieniły.
Okej, czyli generalnie to wyposażenie ciągnik plus tur było zamawiane od razu.
Tak, tak.
Dobrze.
I tak była umowa, że może się to zgra, że będzie i to, i to razem, ale y, ładowacz był jakiś tam, już nie pamiętam, ze trzy miesiące?
Mhm.
Coś koło tego.
Może dwa, trzy.
Dobrze. Jakub, jaki tu mamy ciągnik? Przypomnij wszystkim.
Kubota M pięć zero siedemdziesiąt dwa Narrow w wersji R O P S, czyli bezkabinowej, klasyczny Cabrid.
O, przerwię ci, przepraszam. A dlaczego bez kabiny?
A, no to właśnie <laughs> jest dobre pytanie. Y, mi chodziło, żeby była dobra widoczność.
Mhm.
Wiadomo, kabina ogranicza tą widoczność.
Mhm.
No i przede wszystkim o to mi chodziło.
Czyli ten ciągnik głównie pracuje z turem, tak?
Widoczność do ładowacza, tak, z turem, z kosiarką, no, w której też widoczność jest potrzebna.
Okej. Jakub, to wracamy. Ciągnik Kubota, model.
siedemdziesiąt trzy konie w wersji bezkabinowej, wzbogacony o ładowacz czołowy, E H R, e, sterowanie zewnętrzne.
Mhm.
To, co jest, mówię ostatnio, czyli, e, łyżka, łyżka otwierana, ponieważ, e, ideą tego ciągnika jest to, żeby był niski.
Tak.
E, też mamy mniejszego troszeczkę, e, tura. Dzięki te, dzięki tej łyżce jesteśmy w stanie zrobić dużo wyższe załadunki, ponieważ żeby rozładować łyżkę, nie musimy jej opuszczać, tylko możemy po prostu ją otworzyć i w tym momencie cały, cały urobek nam się wysypuje.
Mhm. Dobrze. Je-, jeżeli u Ciebie w firmie dla Kuboty zawsze montujecie te tury?
Wiesz co, e, jeżeli chodzi o zachodnie, e, zachodnią produkcję, to M X, ponieważ Kubota bardzo fajnie współpracuje z M X-em. Natomiast jeżeli chodzi o polskie, tutaj też będziemy mieli wybór, jeżeli chodzi o coś prostszego. Natomiast, e, jeżeli ktoś chce mieć naprawdę fajne rozwiązanie, bardzo precyzyjne i w-, szybko tym pracować, no to zdecydowanie, e, M X, gdzie mamy joystick, e, proporcjonalny elektroniczny, no jest to dużo fajniejsze ułatwienie.
Mhm.
Dwa, masz dużo bardziej precyzyjny sprzęt.
Wiesz co, to też już powiedzmy widzą, bo pewno na przebitkach tego filmu widzą, on bardzo się słucha. Tak, ja nim trochę popracowałem, naprawdę on bardzo się słucha, plus to, co mówi pan, widoczność jest super. Jakub, jeszcze wracając do ciągnika. Minimalny ciągnik do tego typu ładowacza.
Mm, może inaczej. To jest ładowacz przeznaczony do ciągników sadowniczych, czyli wąskich, i to jest tak naprawdę jedyny model, który jest stosowany czy w wersji kabinowej, czy bezkabinowej. To jest dokładnie ten sam, ten sam model.
Mhm. Dobrze, ciągnik sadowniczy, wiadomo, że jego charakterystyką jest szerokość, znaczy wąska szerokość, tak?
Dokładnie.
Jakbyś... A znaczy, to wytłumacz mi, jeżeli mam sto trzydzieści pięć centymetrów szerokość ciągnika mojego sadowniczego, to jest za wąsko, za szeroko do stabilnej pracy z takim ładowaczem czołowym.
Bardziej się liczy nie szerokość ciągnika, tylko to, co robimy jako przeciwwagę, tak?
Mhm.
W tym momencie jedyna przeciwwaga, jaka tutaj jest, oprócz standardowego ciągnika, masz dorzucone sto kilogramów obciążników na jednym kole, sto kilogramów na drugim, dwieście kilogramów obciążenia na tyle.
Tak.
I tak jak widziałeś, pracuje się tym naprawdę stabilnie, ciągnik się słucha, bo pracuje się tym jak ręką, tak?
Mhm. Dobrze, czyli generalnie minimalnie ile, ile może być szerokości w ciągniku?
Jak w każdym sadowniku zaczynamy od stu trzydziestu sześciu.
Mhm.
Nie mówię o rozwiązaniach specjalistycznych, bo tam jeszcze można go pozwężać, natomiast to już się wiąże z pewnymi niuansami. Rzadko, rzadko ktokolwiek się decyduje na tych stu trzydziestu sześciu, zazwyczaj bastujemy.
Dobrze, a najszerzej to tak jak ciągnik pozwala i felga.
Troszeczkę inaczej, ponieważ ten ciągnik bardzo często też jest tutaj w tych rejonach sprzedawany w, do typowych użytkowników pod, w uprawach pod foliami, do tuneli.
Okej.
I wtedy ciągniki raczej schodzą na troszeczkę szerszym ogumieniu. Robimy z tego ciągnika w okolicach metr osiemdziesiąt.
Mhm.
Tylko że z przodu jest szersze ogumienie, z tyłu też. W tej chwili jest trzysta osiemdziesiąt, a taki typowy ciągnik tutaj w te rejony, no to jest koło czterysta czterdzieści.
Dobrze.
Szerokie.
Mhm. Ciągnik generalnie z nowszej generacji na pewno jest wyposażony w D P F, prawda?
Tak.
No i teraz sobie spokojnie ładuję, przyjemnie, ciągnik mnie słucha, ładowacz też i zaczyna się wypalanie. To znaczy, jak, jak, jak wygląda praca D P F-u przy ładowaniu? Wypalanie.
Stopujesz go.
Wyłączasz.
Dokładnie. I w momencie, kiedy będziesz miał warunki do tego, żeby to zrobić, dopiero w tym momencie tak naprawdę wypalasz na spokojnie sobie tego D P F-a.
Mhm.
Nie ma konieczności, że... Może inaczej. To ty rządzisz ciągnikiem i D P F-em, a nie, a nie ciągnik maszyna ma rządzić tym, co ty masz robić.
Mhm. Tutaj widzę w ciągniku, że pan nie ma żadnego z tyłu balastu. Nie jest potrzebny.
Jak to wygląda w Pana przypadku?
To znaczy zależy do czego. No, na przykład do trociny czy tam torfu jest to dosyć lekki ładunek, także on sobie daje radę bez.
Mhm. Bardziej jest trocina, tak jak dzisiaj ładowaliśmy, czy ten torf jest objętościówka bardziej, nie?
Tak, tak, tak. Czy zrębka, to jest bardziej objętościowe, także to nie jest jakaś duża masa i
Mhm.
Pamiętaj też, Marcin, że masz dosyć ciężką łyżkę, bo to jest łyżka otwierana.
bez problemu.
Mhm.
I to, to może troszeczkę robić większy problem niż sam ładunek.
Ja już nawet, oj, przepraszam, że przerwałem, ja nawet zapinałem mu łyżkę taką od dużego ciągnika dwa czterdzieści i on sobie też dawał radę z właśnie trociną.
U Pana... W... Tak, tak. Mhm. W Pana gospodarstwie generalnie też są uprawy zbożowe, też ma Pan pola pod zbożami. Jeżeli będzie ładowane zboże, to wówczas...
No to już wtedy podejrzewam, że na wysokości z ładunkiem przydałby się jakiś z tyłu balast, żeby...
Jakub, a ile tego balastu?
Wiesz co, tak naprawdę wystarczyłoby kwestia czterystu kilogramów, ale myślę, że przy tak rzadkich załadunkach wystarczy podpięcie jakiejkolwiek maszyny rolniczej, która cokolwiek waży i nie będzie przeszkadzała w manewrowaniu.
Mhm. Mhm. A kubaturą nie ogranicza, nie? Żeby nie było to za szerokie, nie?
Dokładnie.
Mhm.
I to już jest wystarczające do tego, co potrzebujesz. Kupowanie balastu po to tylko, żeby gdzieś się kurzył za stodołem i żeby sobie od niego rozwalić spodnie, to chyba nie o to chodzi.
Mhm. O.
Tym bardziej, że to jest raz w roku.
No. Tylko że dość wysoko podnosimy, nie?
Raczej.
Bo przyjeżdża van na pewno i tam trzeba nasypać tak do tego.
Tak, tak, to jest, no dlatego był też ten ładowacz wybrany.
Mhm.
I po to też była ta łyżka otwierana, żeby zwiększyć tak naprawdę wysokość, na którą jesteśmy w stanie ten towar załadować.
Tak. Mhm.
Ze swojego generalnie, ze swojej bardzo krótkiej praktyki i takiej może... Może się będziecie śmiali, że nieudolnej, jak ja sobie tutaj to pracowałem, ten ładowacz no właśnie ma otwieraną tą łyżkę, co zwiększa jego też funkcję i możliwości. Jeżeli ktoś pracuje prostą łyżką, ma podstawowe parametry, góra, dół, nabierz, wysyp.
Tak.
Tutaj generalnie sobie można więcej tych funkcji i możliwości wykonać, ale jest też poręczniejszy, prawda?
No, zgadza się.
W co jeszcze pan doposażył ciągnik?
Ciągnik jest doposażony w E H R.
Możemy podejść?
Tak, tak, zobaczmy.
Czyli zewnętrzne sterowanie.
Mhm. To było w... Jakub, to dokładałeś? Przyznaj się. Dobrze. Czy to było dokładane, tak?
Tak, tak. To było dokładane.
I tu masz cały panel od sterowania.
Yy,
No to jest mistrzostwo, tak. Bo to już jest generalnie, to już jest precyzja i to, to ułatwia nawigowanie całym, całym generalnie urządzeniem z przodu.
Ja się zapytałem, czy jest taka możliwość, bo no, ciągniki tej klasy raczej nie wychodzą z E H R-em, a no nie widziałem bynajmniej. Tutaj pana Jakuba się zapytałem, mówię, bo w dużym ciągniku mam,
Mhm.
czy się da? Da się. No i się dało.
No.
Także
To mnie akurat nie dziwi u Jakuba generalnie.
Znaczy Marcin, zasada jest bardzo prosta. Jeżeli ktoś ma E H R, jest do niego przyzwyczajony, to jak najbardziej montujemy. Jeżeli ktoś nie ma, nie miał z tym styczności, proste rozwiązania też się sprawdzają. Ale jeżeli się przyzwyczaisz do E H R-a, do jego wygody, to, że możesz go zaprogramować i z niego korzystać, zdecydowanie ułatwia pracę.
Mhm. Okej. Dzisiaj sobie poładowałem trochę, pojeździłem, nie ukrywam, naprawdę fajna sprawa. Szukałem mankamentów, nie ma ciągnika idealnego, to dobrze też wiecie. W każdym coś zawsze też nie pasuje. Tutaj długo szukałem, prawda? <laughs> Trochę papierosów, choć to niezdrowo, spalili tutaj panowie, a ja sobie dalej sobie szukałem. Pierdoły są takie, no to że takie pierdoły. Zobaczcie, tu macie osłonę, pewno to jest do homologacji, tak? Ta osłona.
Ze względu bezpieczeństwa chodzi o to, żeby gałąź ani coś, co może wpaść w wąskich uprawach, żeby nie było w stanie ci zaciągnąć hamulca, przestawić dźwigni zmiany biegów, czy nawet hydrauliki.
Mhm. A jak przełączacie biegi, to tu sobie możecie pięknie poobijać palce. To jest pierwsza moja taka y, uwaga. Jakub, co ja tu jeszcze znalazłem? Takiego, co mi tutaj nie pasowało. Naprawdę szukałem dość długo. No, to, że, to, że nie ma kabiny, ale to takie było wyjściowe z założenia, że on kabiny ma, e, ma nie mieć. Tylko, tylko tyle? Trochę mało, nie? Znalazłem. Co panu nie pasuje jako użytkownikowi na razie?
na razie praktycznie wszystko jest ok, no.
Jakub, no to przejdźmy teraz do kwestii ceny.
Wiesz co, z cenami, ponieważ w tej chwili dosyć dynamicznie się to wszystko zmienia, najlepiej naprawdę za każdym razem się zapytać. Co jest najfajniejsze w tych ciągnikach? Są to ciągniki, które są dostępne praktycznie od ręki bezkabinowe.
Ciągnik był ten kupiony za gotówkę?
W finansowaniu miał być kupiony za gotówkę, ale tutaj pan Jakub taką ofertę dał, że no
Mhm. Pamięta pan, który model tego finansowania? Tam było kilka.
pięć razy dwadzieścia, no żal było nie skorzystać.
Dwuletnie.
O finansowaniu generalnie tu gdzieś macie linki, to, no to sobie ten film e, przypomnijcie, jak, jak chcecie coś więcej wiedzieć o Kubota Finance. E, pytanie. To jest ciągnik Kubota, on ma Bispeeda założonego.
Tak.
Dobrze też wie, wiecie, że w innych markach, które mają miękkie osie i jeżeli pracuje z turem, to miękką oś należy kategorycznie wyłączyć. Pytanie do, do Ciebie, Jakub, Bispeed, tutaj zacieśnianie zakrętów.
Pewno już odcinek gdzieś tutaj Wam się pojawi, link do tego odcinku, albo zobaczycie, jak sobie testowaliśmy zacieśnianie za, no, zakrętu, czyli funkcję Kubota T L ma Bispeeda.
Tak.
Trzeba to wyłączyć przy pracy z turem?
Pół godziny pracowałeś z, bis-, na, z funkcją B-Speedu i raczej Ci nie przeszkadzała.
Ha, ha, ha. Dobra, to już wszystko wiemy, że nie trzeba go wyłączyć. Nie pokazaliśmy Wam ciągnika tutaj z tyłu. Jakub, powiedz mi, co tu jest w standardzie, a co tu było dołożone.
Z tyłu mamy zasadniczo sam standard, dorzucone jest tylko światełko, natomiast to, co Leszek jest bardzo zadowolony, czyli tylny zaczep górny jest automatyczny.
Nie dopłaca Pan nic?
Nic.
W standardzie?
W standardzie zdziwiony byłem, ale
No właśnie. Jakub, to jest od kiedy, tak?
Od zawsze. Seria M Narrow, odkąd ja pamiętam, odkąd zajmuję się Kubotą, zawsze to było w standardzie.
Ale w L-kach tego nie ma.
Nie, w Elkach jest zaczep z przedłużoną, z przedłużonym bolcem, natomiast M-ki wszystkie mają zaczep, zaczep automatyczny.
No. Dobrze. I tak. Okej, to też cenna uwaga. I jeszcze takie jedno, Jakub, pytanie. Dla kogo ten ciągnik? Tu mamy borówkę, czyli uprawy są jagodowe, ale jeżeli ktoś nie ma upraw jagodowych lub zaczyna albo w trakcie jest.
Przede wszystkim ciągnik jest bez dachu, czyli głównie jest przygotowany do tego, żeby pracować pod innym dachem.
Mhm.
Czyli rozmawiamy sobie o uprawach papryki. Jesteśmy w zagłębiu paprykowym i tutaj najczęściej te ciągniki występują w tej wersji, które pracują tak naprawdę w uprawach tunelowych, czyli papryka.
Dobrze.
Trochę tych ciągników też schodzi bardziej w, naszym, w naszą stronę, czyli w sadownictwie i tam też pracują w, tu, w tunelach, tylko przy w uprawach truskawki.
Osłony, daszki tam też generalnie idealnie, tak?
Tak, tylko że w wersji takiej tak zwanej do papryki najczęściej tylne koła nie są trzysta osiemdziesiąt, tylko już czterysta czterdzieści, przód jest trzysta dwadzieścia, czyli mamy tak jakby o jeden rozmiar szerzej.
Tak. Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o truskawkę, no to tutaj już wchodzą w rachubę koła do uprawy rzędowej, które są węższe.
Mhm.
Rozstawiamy je szerzej, tak żeby zostawić ten metr dziesięć na rządek, rządek truskawki. Plus do tego te koła do uprawy rzędowej, one też są wyższe. Chodzi o to, że w momencie, kiedy mamy zagon, żeby ten prześwit zwiększyć i żeby nam nie przeszkadzało. Pamiętaj też, że e, truskawka w uprawach e, tych pod osłonami, ona rośnie dużo, dużo wyższa.
Mhm.
I o ten prześwit naprawdę bardzo walczymy. Zresztą przy tym ciągniku na wysokich kołach tam masz około trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu centymetrów prześwitu pod tylnym zaczepem, czyli pod najniższym punktem.
Okej. Długo trwa, żeby rozpiąć ładowacz od ciągnika?
Tak samo jak w filmie, który robiliśmy wcześniej w Czarnej Kubotce, to samo odpięcie, ten sam czas.
Ten sam ładowacz.
Ok, bo ten sam ładowacz.
Dokładnie.
Ok, tylko tu nie mamy kabiny, a ciągnik jest, yy, a ciągnik jest taki sam. Dobrze.
A przez to mamy lepszą widoczność.
No i to jest jego ogromny, naprawdę ogromny plus. Jeszcze raz gratuluję z, z zakupu, to idziemy sobie dalej poładować. Dzięki, Jakub.
Dzięki.